Kłótnia o kickoboty.
Nie, źle to robisz. Włóż ten kawałek tam, a tamten tutaj.
O!
<laughs> Daj, pomogę ci. A w zasadzie po co ci ten robot?
Roboty są genialne! Można im kazać zrobić wszystko. Mogą gotować jedzenie, a nawet sprzątać zabawki.
O!
O, czy potrafią też sprzątać gniazda?
Potrafią wszystko. Juhu! Jest tam kto? O, cześć! Chcecie się z nami pobawić? Wybacz, Olu, ale budujemy robota.
Robota?
Tak jakby. Chciałbym mieć prawdziwego robota. Albo jeszcze lepiej, prawdziwego kickobota.
To pestka. Nie martw się. Zrobię ci wspaniałego kickobota.
Pomogę ci! Lubię tworzyć! Chodźmy, pora wziąć się do pracy.
Ups.
Jak roboty się poruszają?
<laughs> O tak. <laughs>
<laughs> Patrz, Bruno, będę nim kierował dzięki samochodzikowi.
A z mojej starej lalki zrobimy mu buzię.
Ale będzie zabawa.
A, co ty wyprawiasz?
Upiększam robota.
Wcale nie, psujesz go. Z tymi wszystkimi ozdobami nie będzie działał.
Będzie.
A ty jak uważasz?
Ja to w sumie to nie wiem. Oboje macie dobre pomysły.
Nie mogę się doczekać mojego kickobota.
Przestań, wszystko psujesz.
Ojej.
Poprawiam go tylko.
To mój kickobot.
Szybko! Zobaczmy, co tam się dzieje.
Puszczaj!
Stop! Co wy robicie?
O, dobrze, że jesteście. Powiecie nam, kto ma lepsze pomysły.
Tak, bo Bruno nie może się zdecydować. O, to mi się podoba. I to też jest świetne. To będzie najfajniejszy kickobot na świecie.
Ale czyj pomysł jest lepszy?
Są równie dobre. Nie mogę się doczekać robota.
Ale ona go psuje.
Przez Filipa jest brzydszy.
Nieprawda. Zobaczymy, kto ma rację. Zrobię własnego kickobota.
Ja też.
Bruno, pomożesz mi?
Potrzebuję twojej pomocy.
Ojej, to nie będzie przyjemne.
Nie martw się, znam się na kickobotach.
Ekstra. Dobra, rzuć na to okiem. I co myślisz?
Jest strasznie brzydki.
O!
Czy możesz go upiększyć? Wiem, czego ci trzeba. Zaraz wracam.
Bruno!
Cześć, Filipie. Jak ci idzie?
Dziubek chce, żebym upiększył Kickobota, ale nie wiem jak. Pomożesz mi?
Nie mogę.
Dlaczego?
Jeśli ci pomogę, to nie będzie fair wobec Oli. O, nie pomogę żadnemu z was. Przepraszam.
O.
Tada! Popatrz na te pióra. Teraz twój kickobot będzie tak piękny jak ja.
Dziękuję. Czy Kicek lubi pióra?
No jasne. Kicek lubi dużo różnych rzeczy. Swój hamak, słodycze, no i oczywiście Rosie. Jeśli dodasz je do kickobota, to Kicek na pewno będzie zachwycony.
Skoro tak mówisz... Ech, może pomysły Oli nie były takie złe.
Nie powinien opadać. Filip lepiej uruchamia roboty. Jesteś pewien, że nie możesz mi pomóc?
Przykro mi, Olu.
A więc, z czym masz problem?
Mój kickobot jest za miękki.
Aha, to jest jak budowanie gniazda.
Serio?
O tak, nie ma nic gorszego niż za miękkie gniazdo. Trzeba wtedy ułożyć twarde gałązki dookoła, żeby się nie rozpadło.
O, dzięki, dzióbku. Ha, może jeśli przestawię te dwie części? Już! Ha, jednak pomysły Filipa nie były takie złe. O, Rosie! Teraz będziemy mieli dwa kickoboty. Popatrz!
Oczywiście nigdy w życiu nie poradziliby sobie bez dzióbka.
Naprawdę? Ależ to ekscytujące! Jesteście gotowi? 3, 2, 1.
Już!
Tada!
O, hurra!
Ha! Nie widzieliście jeszcze wszystkiego! Patrzcie!
O nie, tego nie było w planie.
Oczywiście w tym akurat mu nie pomagałem.
<laughs> Świetny! <laughs> Cudowny! Poczekaj, aż zobaczysz, jak mój się rusza. Patrz! Do przodu! Dalej! No już! Nie! Jedziesz w złą stronę! Zatrzymaj się!
Pomogę ci! Kickobocie, wkrocz do akcji!
<laughs> To gilgocze! <laughs>
Chyba powinienem był im pomóc.
Psi!
O! Mój kickobot się zepsuł!
Mój też. Teraz nie mamy już żadnego.
O nie! To najlepsze kickoboty, jakie prawie miałem. Przykro mi.
Mi też.
Powinniśmy porozmawiać i wspólnie coś zbudować. Wybacz, Filipie.
Wybacz, Olu.
O, nie martwcie się. Ej, pamiętacie, jak naśladowałem robota? Ups.
Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wiem, jak zrobić robota, który będzie słuchał poleceń i się nie zepsuje. Ej, nie podglądajcie! To jest ściśle tajna akcja. Operacja Super Kickobot.
Uwaga, uwaga! Pora zobaczyć Super Kickobota. Podnieś zasłonę.
Tada!
Ojej!
Ojej!
Do przodu! Obkręć się!
<laughs> Na jednej nodze! <laughs> Super! <laughs> To najlepszy kickobot na świecie! Nazywam się Olobot, miło was poznać! <laughs> W lewo, w prawo, podnieś ciasteczka! Przynieś mi je, proszę! <laughs> Uwielbiam Rosie Bota! Ale chyba jednak wolę prawdziwą Rosie.
<laughs> Nawet jeśli nie zawsze robi to, czego chce.
Nie lubię przemądrzałych królików.
<laughs> Ej, Rosie! Proszę! <laughs>
Ciekawa historia o Oli i czterech misiach.
Mogę? Proszę, proszę, Rosie!
Kicek, nie widzisz, że jestem zajęta?
O, proszę, Rosie, wiem, że potrafię. Proszę!
Okej. Możesz być jednym z trzech niedźwiadków.
Tak! Nie zawiodę cię, Rosie!
Jasne. Na czym skończyłam?
Którym?
Co którym, Kicek?
Którym misiem jestem?
O, mama miś?
Ha, świetnie!
Spróbujmy jeszcze raz.
Rosie?
Co teraz, Kicek?
To chyba jest twoje!
A, dziękuję. A teraz naprawdę daj mi skończyć pisać moją sztukę. W przeciwnym razie nie będziesz w ogóle misiem.
Okej, już mnie nie ma. Ups, przepraszam!
<laughs> Skończyłam! Napisałam sztukę. Złotowłosa i trzy niedźwiadki.
O, dobra robota, Rosie! Czy mogę być teraz mamą misia?
<laughs> Nie, dopóki nie mamy pozostałych aktorów.
To jest ich więcej?
Tak. Jest mały miś i tata miś i...
Tak, i złotowłosa! A, i wilk!
<laughs> Nie ma żadnego wilka, Kicku. Czy każdy jest zadowolony ze swojej roli?
O, tak, rola narratora jest w najlepszych rękach.
<laughs> To świetnie, Dębiak. Bruno, jesteś tatą misiem.
Zawsze chciałem być misiem.
<laughs> Filip, ty będziesz małym misiem.
Czy muszę być dzieckiem?
Tak. A ty, Olu, jesteś złotowłosą.
Obym była dobrą złotowłosą, Rosie. Nie martw się, Olu. Złotowłosa nie jest dobra. Jest niegrzeczna. Ale ja nie chcę być niegrzeczna.
A małe żołędzie będą publicznością.
O, zmiatajcie już, żebyśmy mogli poćwiczyć.
Dlaczego one tak robią?
Okej, Dębiak, zacznijmy sztukę.
Dawno temu żyła sobie mała dziewczynka imieniem...
O, złotowłosa! Uwielbiam tą opowieść! <laughs> I uwielbiam dobrą sztukę. Jaką mam rolę?
O, nie ma dla ciebie roli, Dziubek.
O, rozumiem. Urodziłem się, by grać, wiesz. Oho, pod tymi piórami bije serce gwiazdy.
Czekaj, Dziubek! Zawsze możesz robić coś innego, prawda, Rosie?
Co? A, oczywiście. Możesz być odpowiedzialny za efekty dźwiękowe.
Efekty dźwiękowe? Co to jest?
Jak pukanie do drzwi, hukanie sowy i...
O, nie, nie, nie. Ja nie pukam, ani nie hukam. Jestem wyćwiczonym aktorem.
A co powiesz na kierownika sceny?
Co to jest?
To znaczy, że masz wszystko pod kontrolą.
Świetnie jest mieć coś pod kontrolą.
Dobrze, ty wszystkich zorganizujesz, a ja przygotuję kostiumy na dzisiejsze przedstawienie. Dobrze, są 3 miseczki owsianki i 3 łyżki. Teraz potrzebuję krzeseł. O, mam nadzieję, że Dziubek ma się dobrze. Wyglądał na rozczarowanego.
Okej. Olu?
O, jaki piękny dom. Jestem bardzo zmęczona i...
Olu, Olu, Olu! Musisz mówić dużo głośniej.
Wybacz, Dzióbku.
Tutaj, posłuchaj. Ro, jaki piękny dom! Widzisz, musisz dać z siebie wszystko, co masz.
O, jaki piękny dom.
Och, nie. To nie jest mały miś. To jest mały miś. Kto spał w moim łóżeczku? Ue, ue, ue. Tak. Teraz twoja kolej.
Gu, gu, gu. Kto spał w moim łóżeczku? Ła, ła.
Jedyne, co mówię, to że mama misia powinna mieć szminkę. To mama misia.
Ale ja nie chcę mieć szminki. A ja nie chcę być krzykliwa.
A ja nie chcę robić dziecięcych odgłosów.
Jestem kierownikiem sceny, więc ja tu dowodzę.
To tylko zabawa, Dziubek.
Bruno ma rację.
Więc ja się więcej nie bawię.
Witajcie, kochani. Jak idzie granie w sztuce?
Nie za dobrze, powiem szczerze.
Gdzie jest dzióbek?
Poszedł.
Ciągle mówił nam, co mamy robić.
Kazał mi robić dziecięce odgłosy.
Ojej. Słuchajcie, czy możecie przygotować scenę do przedstawienia? Muszę porozmawiać z dzióbkiem. Dzióbek! Tutaj jesteś. O co w tym wszystkim chodzi?
Nikt mnie nie lubi.
Oczywiście, że cię lubią. Nie lubią, kiedy się nimi rządzi.
Przepraszam, tylko że ja naprawdę chciałem grać w sztuce. Ej, proszę, powiedziałem to.
Wtedy przepraszam. Nie napisałam wystarczająco dużo ról. To moja wina.
O, właściwie to dlaczego złotowłosa ma tylko trzy misie? Trzy misie to za mało.
Masz rację, dzióbku. Trzy misie to za mało.
Gdzie teraz idziesz, Rosie?
Zobaczysz. <laughs> Do zobaczenia na wzgórzu.
Kiedy to się zaczyna? Jest śmieszne, chcę śmieszne. Ja chcę pączki.
Małe żołędzie cierpliwości. Sztuka rozpocznie się wkrótce. Gdzie jest Rosie?
Powiedziała na pewno, że tu się spotkamy.
Lepiej pójdę i zobaczę, gdzie ona jest. Rosie!
<laughs> Tada!
Co to jest, Rosie?
Zdecydowałam, że zagramy inną sztukę, Kicku. Nazywa się Ola i cztery misie. <laughs> Chodźmy.
Cztery misie?
A tata misia mówi:
Kto spał w moim łóżku?
Więc mama misia mówi:
Kto spał w moim łóżku?
A mały miś mówi:
Gugu! Kto spał w moim łóżeczku?
Tak, i dziadek misia mówi:
Kto spał w moim łóżku?
Ha, ja! To byłam ja! <laughs> O! Piszę sztukę, wiesz, Rosie?
Serio?
Tak! Nazywa się Ser Kicek i Smok.
Uuu, o czym ona jest?
Więc jestem tym dzielnym rycerzem w lśniącej zbroi Sir Kickiem i ratuję piękną niewiastę przed wielkim, warczącym, zielonym smokiem ziejącym ogniem.
O, Kicek. <laughs> Brzmi cudownie. Widzę siebie teraz w długich, rozpuszczonych włosach, z pieprzykiem na policzku. Ratunku, ratunku, wołałabym. I wtedy przybyłbyś na wspaniałym koniu i uratował mnie. O tak, byłabym idealną księżniczką.
O, a to szkoda. Myślałem, że będziesz smokiem.
Smokiem? <laughs> Bardzo śmieszne, Kicek. <laughs> Bardzo śmieszne.